Tak samo wpuścił w maliny. No, rozrywka musi mieć erotykę, bo inaczej, proszę pana, jest do bani. I ja zrobiłem właśnie w związku z tym duet z panią Basią.
Na scenie? To pan Andrzej to wymyślił.
Nie, cicho, ale nie, nie to, że- no pan źle myśli, tam nie ma nic takiego, proszę pana, ja po prostu tylko to śpiewam i patrzę jej w oczy.
To ja mam tu usiąść?
Tak, bardzo proszę.
Gdy byłem młody, bardzo byłem hardy, gdy trzeba miękki, a gdy trzeba twardy. Dzisiaj kto zechce, może śmiać się ze mnie, wkrótce się dowie, jak to jest przyjemnie. Za kilka lat i ty poznasz sklerozę. C'est la vie, tak bywa, c'est la vie, ona cię znajdzie, czy na wozie, czy pod wozem. Prześnione sny, daremne łzy, choć budzą grozę. Za kilka lat i ty poznasz sklerozę. Czas szybko mija i niestety z wiekiem wciąż coraz starszym stajesz się człowiekiem. Nie masz ratunku przed tym strasznym wrogiem, co na cię czeka przed młodości progiem. Za kilka lat i ty poznasz sklerozę. C'est la vie, tak bywa, c'est la vie, ona cię znajdzie, czy na wozie, czy pod wozem. Prześnione sny, daremne łzy, choć budzą grozę. Za kilka lat i ty poznasz sklerozę. Poznasz ty drżączkę i łamanie w kości i nieposłuszny instrument miłości. Tu już cię nie chcą, ty nie chcesz być w niebie, też jakiś bałwan zaśmieje się z ciebie. Za kilka lat i ty poznasz sklerozę. C'est la vie, tak bywa, c'est la vie, ona cię znajdzie, czy na wozie, czy pod wozem. Prześnione sny, daremne łzy, choć budzą grozę. Za kilka lat i ty, za kilka lat i ty, za kilka lat poznasz sklerozę. Za kilka lat i ty poznasz sklerozę.